Dzień dobry wieczór. W dniu zakupu akwarium, czyli 2 lata i 1 miesiąc temu, nabyłem oto takie testy akwarystyczne, bez których wydawało mi się, prowadzenie akwarium będzie niemożliwe. Zamierzenie było bardzo szlachetne i jak to bywa z postanowieniami noworocznymi, bardzo gorliwe. Będę robił testy co drugi dzień i będę nawoził akwarium i podczas nawożenia będę sprawdzał, co się zmienia. I rzeczywiście robiłem testy przez pierwszy tydzień, co drugi dzień albo nawet codziennie. A kiedy okazało się, że po 7 dniach wyniki są zupełnie identyczne, to później już robiłem testy raz w tygodniu i wyniki dalej były identyczne i miałem aż wrażenie, że testy są zepsute. I dopiero kiedy wpuściłem pierwsze ryby, zaczęło coś się zmieniać, więc robiłem testy raz w tygodniu przez pierwsze 3 tygodnie. Po 3 tygodniach wpuściłem pierwsze ryby. Po tygodniu zaczęło na teście wychodzić coś bardzo niedobrego, więc robiłem już bardzo częste podmiany wody. Okazało się, że te 3 czy 4 rybki wpuszczone jako pierwsze w 400 litrach, co podkreślam, już zaburzyły biologię w akwarium i już te niedobre wskaźniki się pojawiały. Więc później robiłem już podmiany wody co drugi, co trzeci dzień i testowałem wodę codziennie, aż się to wszystko wyrównało. Kiedy to wszystko się wyrównało, to znów wróciłem do robienia testów co tydzień. Chyba robiłem w każdą sobotę albo w każdy piątek. I po tam chyba 6 czy 7 tygodniach, kiedy wyniki były zawsze identyczne, uznałem, że to jest bez sensu i przestałem robić te testy i przez 2 lata nie robiłem. A teraz coś mi tknęło. Na ostatnim live'ie u akwarysty niedzielnego mówiliście, że tam w filtrach bakterie lubią tlen. To też jest akwarystyczny paradoks. Ja kiedyś na temat tych akwarystycznych paradoksów nagram film. Ja już mam taki film na myśli, ale jakoś nie mogę tych myśli zebrać w słowa. O wiele łatwiej jest mi pisać, bo kiedy piszę, mogę sobie tekst wymazać, poprawić, skorygować i od nowa, i od nowa. I jak to się mówi, oddać do druku już gotowy tekst po korektach. O tyle jeśli mówię, no to mówię z głowy i bardzo często jest tak, że sobie coś tam w głowie poukładam, mówię, a się pomylę. Albo przejęzyczę. I jeśli jeszcze chodzi o takie swobodne opowiadanie o akwarium, typu, że tutaj mam tam pielęgnicę taką, tu taką, tu rybki takie i w takie i w takie dni je karmię, no to raczej no tutaj nie ma się gdzie pomylić. Mówię o tym, co myślę i zazwyczaj mówię bezbłędnie, chociaż zdarza mi się. Raz mi się udało powiedzieć zamiast brzanek brzanków, no ale No ale to się zdarza. W tekście by takie coś nie przeszło, bo bym natychmiast poprawił. A jeśli mam mówić o tych testach, gdzie tu są pH, pH, NO4, NH4. Ja chemikiem nie jestem, wykształcenia chemicznego też nie mam, więc tutaj już bym musiał sobie naprawdę na kartce przygotować wcześniej tekst, a później go przeczytać, co uważam, że to jest bez sensu. No ale wracając do testów i wracając do niedzielnego akwarysty, który, znaczy do niego nic nie mam, nie. Chodzi o to, że akurat na jego live'ie ten temat został poruszony i mówiliście, że bakterie w filtrach lubią tlen i nie lubią być niedotlenione, bo wtedy się tam może w wodzie pokazać zbyt dużo tych związków azotowych, a pierwszym objawem związków azotowych w wodzie są szybkie oddychanie. O ile jeszcze miałem kilkanaście dni akwarium bez bąbelków, bez napowietrzania takiego z brzęczyka, no to wtedy można było powiedzieć, że ja... Właściwie to dlaczego ja wam pokazuję to pudełko, tą walizkę, zamiast pokazywać akwarium, ale już zaświeciłem światło, żeby pokazać to pudełko i już mi się nie chce teraz, muszę zgasić światło, przestawiać kamerę, no ale to za chwilę zrobię i później wrócę do pokazywania walizki. Tak, i na czym to ja stanąłem? Opowiadałem wam o akwarium, a pokazywałem wam walizkę z testami. Aha, wracając do testów. O ile jeszcze przez te parę dni czy kilkanaście dni miałem akwarium bez napowietrzania bąbelkami, tylko ruchem tafli wody, w dodatku akwarium jest przykryte, więc mógłbym pomyśleć, że szybkie oddychanie ryb to jest przyducha. No ale napowietrzanie jest, bąbelki lecą, woda bardzo mocno faluje, a ryby szybko oddychają. Więc podejrzewałem, już przy ostatnim filmie, podejrzewałem, że to nie jest przyducha, że to mogą być związki azotowe. W normalnych warunkach, gdybym ja w tym akwarium nie zrobił rzeczy, które zrobiłem, nawet bym nie brał pod uwagę wysokich związków azotowych i ta walizka by się dalej kurzyła w szafce. W związku z tym, że ja ostatnio wyczyściłem dwa filtry, oba jednocześnie i oba wodą bieżącą z kranu i dosyć gorącą wodą, wprawdzie nie dotykałem w ogóle filtracji biologicznej. Te po prostu kosze z ceramiką wyjąłem, odstawiłem na bok, a za chwilę je włożyłem bez ich jakiegokolwiek poprawiania. No ale mimo wszystko, na gąbkach też są siedliska bakterii.
Są też podobno na dnie akwarium, są też w wodzie, no ale na gąbkach też są. I mimo wszystko dzisiaj mam po prostu, zwyczajnie mam podejrzenia, że coś może być z tą wodą nie tak. I zamiast kolejny raz w ciemno tą wodę podmieniać, no bo mógłbym ją dzisiaj znowu podmienić, podmieniałem w czwartek, dzisiaj jest sobota, podmieniłbym później jeszcze w poniedziałek i naprawdę za kilka dni czy za kilka tygodni to się wszystko unormuje. Ale ja tak sobie myślę, że nie, no nie ma sensu, bo nawet jak podmienię i wszystko się unormuje, to nie będę wiedział, czy było coś nie tak, czy nie było. A ja dzisiaj chcę się przekonać, czy było coś nie tak, czy nie było, więc zrobię dzisiaj te testy. Ciekawe, swoją drogą ciekawe, czy testy, które leżą 2 lata w szafce, swoją drogą nie było warto za nie dać 300 zł. Ja potrzebuję 4 testów, a tutaj jest ich... Zaraz będę, zresztą o nich będę znowu zaświecę światło i będę omawiał te testy, jakie one tu są. Zanim jednak wrócę do walizki z testami, nabieram tu kolejnych podejrzeń w akwarium. Kupiłem 4 pielęgniczki miodowe i kiedy się na nie patrzę, to mam coraz mniej pewności, czy to są pielęgnice miodowe. Padły mi, <laughs> przejrzałem <laughs> znowu przejrzałem zdjęcia wszystkich pielęgnic w internecie i obstawiam na pielęgniczka Saika. Saica napisane jest. Saika. Chociaż kto wie, narybek bardzo często różni się od rodziców, no ale żeby aż tak. No chciałbym, żebyście wy tutaj je widzieli na tych moich kadrach. No ale nie ma tak dobrze. One nie wypłyną na zawołanie. Chociaż widzę, że za Anubiasem jedno się czai. No mówcie co chcecie, nie wygląda mi to na miodową. Podejrzewam zebrę, ale zebra też nie. Zebra ma paski od samej pokrywy skrzelowej do samego ogona. A ta od pokrywy skrzelowej do połowy długości ciała ma poziomy pas, a na końcu od tego poziomego pasa ma 5 pionowych do samej płetwy ogonowej. Także zobaczymy, czas pokaże. Ja się nie przejmuję, bo jeśli się okaże, że to są inne pielęgnice niż kupiłem, to ja je po prostu pójdę i oddam i oddadzą mi pieniądze. Ja się o to naprawdę nie martwię. Nawet tu nie chodzi o pieniądze. No, córa moja będzie trochę rozczarowana, jak się okaże, że to nie ta rybka, co ona chciała. No ale cóż, no będziemy dalej czekali, jakby co. I w końcu się doczekamy na te pielęgniczki, które chcemy. Cierpliwym trzeba być i trzeba czekać. No dobrze. Co tu jeszcze mogę o moim akwarium powiedzieć? Chyba nie bardzo. Nie bardzo, bo No co, widzicie, że rośliny odbijają. Ostatnio mówiłem o tym, że odbijają, chociaż ostatnio z zakorzenia nie wystawały, a teraz już Ludwigia repens wystaje. Bakopa się zieleni. U anubiasów, każdy anubias ma, widzę, nowe liście, o wiele jaśniejsze od tych, które miała i o wiele większe. To mnie bardzo cieszy. To świadczy o dobrym stanie rośliny. No dobrze, no teraz zaświecę z powrotem światło i wrócimy do oglądania walizki. A więc tak, co my tu mamy? Ona była zakupiona razem z akwarium w lutym 2021 roku, czyli ma 2 lata i 1 miesiąc. Nie wiem, czy testy się przeterminowały przez 2 lata. Czy tu jest w ogóle okres ważności? Jest. Nie no, to jakaś bzdura. Testy akwarystyczne by się przeterminowały? No patrz, charge. Nie, no to jest numer... Wrzesień 2022 rok. Możliwe, że już są przeterminowane. No to jak są przeterminowane, to ja nie będę ich wykonywał. No ale dobra, ale mimo wszystko pokażę wam, co jest w środku. I sami ocencie, czy warto. Test FE, czyli żelazo, zawsze u mnie pokazywało 0. CU, matko, CU, nie pamiętam, naprawdę, nie jestem chemikiem, nie pamiętam, co to jest CU. No tlen, O2, SI to są krzemiany, krzem. NH4 to jest to, co nas interesuje, NO2, NO3 i PO4 to jest potas, tak? Nie, P, tlenek, tlen. Matko, azot to jest N. Azot, tlenek azotu, czyli azotyny, azotany. Co to jest PO? Fosfor? Czy potas? No w każdym razie nas interesują te testy. NH4, NO2 i NO3, one uczestniczą w przemianie gazowej w akwarium, czyli w tak zwanym cyklu azotowym. Czemu ja powiedziałem w tak zwanym? Po prostu w cyklu azotowym. GH i KH to są twardości, no i pH to jest kwasowość. I gdyby ktoś dzisiaj kupował akwarium, to ja odradzam tą walizkę, chociaż tutaj jest takich słoiczków zakręcanych.
Dobrze je wypłukałem, więc nie mam w środku zapachu. 12 słoiczków takich w środku zawiera. 3 takie łyżeczki, których z jednej strony są łyżki głębokie, a z drugiej strony są takie malusieńkie. 3, a ja jednej używam do pokarmów i mam w pokarmach dwie strzykawki Braun Inject 5 ml, długopis JBL. To był termometr, który u mnie pływał w akwarium przez prawie 2 lata i dopiero jak kupiłem porządne grzałki, to on gdzieś jest schowany w szafce. Nie chciało mi się wyjąć walizki, żeby przełożyć termometr do walizki, ale zaraz to zrobię. Taki stojaczek z napisem JBL. Taka menzurka to się nazywa? Cenzurka? Menzurka? No i jeżeli rzeczywiście ten test się przeterminował, to ja nie będę tych testów robił. Czyli co? Czyli kupiłem za 300 zł testy zupełnie bez sensu? Instrukcja, jak przeprowadzać testy. I tu nie ma nic na temat terminu używalności. Tabelka na dwutlenek węgla. CO2 tabelę. Z tej strony, aha, tu się rozkłada, o proszę. Na notatki i miejsce. Nigdy, naprawdę, wiecie co? Ja jestem miłośnikiem gier planszowych. Ja mam od groma gier planszowych. Spotykam się ze znajomymi, którzy grają w gry planszowe. I w zasadzie od dziecka jakiekolwiek gry byśmy tam nie kupili, czy to jeszcze za czasów, kiedy mama mi kupowała, za czasów, kiedy sam kupowałem, zawsze, jeżeli były jakieś tabelki oryginalnie zawarte w instrukcji do gry lub w tych oryginalnych ich tam wydrukowane na takim ładnym papierze, nigdy nie znam nikogo i nie poznałem i nie spotkałem się nigdy, żeby ktoś to zamazał. Zawsze każdy brał brudnopis i na kartce sobie notował wyniki, czy to będą wyniki gry, czy wyniki rzutów kostką. Nigdy nikt nie pomazał tego. I tutaj też niby ten Aqua Test JBL ma tutaj miejsce, żeby sobie robić tutaj notatki do 14, ale ja pomimo to robiłem to w zeszycie. Nigdy nie zrobiłem tego, nie pomazałem tej kartki, jakby ona miała jakąś wartość. Nie wiem dlaczego, ale chyba tutaj mnie rozumiecie. Tutaj jest tabela, którą można bezproblemowo dostać w sieci dwutlenku węgla. Korzystanie z niej jest o tyle bez sensu, że pH zawsze mam takie same i twardości zawsze mam takie same. We Wrocławiu w kranie woda jest zdatna do picia, prosto z kranu. I w ciemno mogłem powiedzieć, ile one wynoszą.
Także jeśli GH jest takie same i pH jest takie same, to znaczy, że zawartość dwutlenku węgla w tej wodzie też musi być taka sama, tak? Czy odwrotnie, czy jak ja nie nawożę dwutlenkiem węgla, to się pH zmienia? Nie wiem. Chyba tak. Chyba jak nawozisz dwutlenkiem węgla, to sobie zakwaszasz wodę. Jedno jest konstant, tak? Jedno jest stałe. Jeśli masz KH i KH stałe, a zmieniasz zawartość dwutlenku węgla, to się siłą rzeczy zmienia pH. No jest w tym jakaś logika pokrętna. No i jeszcze w tej walizce był takie coś. Jakimi kolorami pooznaczane, co i na każdej stronie jest po kolei pokazane na błyszczącym, ładnym papierze. I tu są te porównawcze kolory, na których stawiasz, bo kładzie się to na płaskim, przykłada się tą stójkę, w tą stójkę się wkłada fiolki i na tym się bardzo ładnie porównuje. I jeśli jest dobre światło, a ja sobie tutaj nad tym stolikiem wkręciłem porządną żarówkę, no to światło jest dobre. Także dobrze, nie będę dzisiaj już tych testów wykonywał. Sprawdzę, czy one nie są przeterminowane. Jak są przeterminowane, to bez sensu ta walizka. Schowam ją z powrotem. No ale chciałem pokazać. Ta walizka jest ciągle dostępna w sklepie. Chociaż nie wiem, czy ona w sklepie stoi 2 lata. Jakby stała w sklepie 2 lata, to jaki sens ją kupować? Dobrze. Włączałem kamerę z założeniem, że na wizji, jakby na żywo. No na żywo to nie będzie, bo wy zawsze odtwarzacie to później, więc denerwuje mnie, jak ktoś mówi, że jest coś na żywo, a jest odtwarzane, oglądane tydzień po. Na żywo to jest na live, rzeczywiście. Gdybym ja do was mówił w tej chwili, w tym samym czasie tam z kilkusekundowym opóźnieniem byście to oglądali, to znaczy live, ale no miałem na myśli przed kamerą zrobić testy. Niestety to już się nie uda, bo już do was gadam 17 minut. Ale przy okazji pokazałem, co jest w walizce. No, jakość wykonania jest świetna. Testy są rzeczywiście, rzeczywiście dobre i jest ich dużo. Do każdej, zwróćcie uwagę, że te najczęściej używane mają po dwie butelki. KH dwie buteleczki, PH, GH dwie buteleczki, PO4 drugi test dwie buteleczki, SiO2 dwie buteleczki pierwszego i drugiego testu. Te, które mają trzy butelki do wykonania jednego testu, trzy odczynniki, no to są pojedynczo. A te, które będą wiadomo najczęściej używane, no to są dublowane po to, żeby wam ich nie zabrakło. No i co? Miałem zrobić antyreklamę, niechcący wyszła mi reklama i będę kończył, bo już jest 18 minut. Także jeszcze upewnię się co do moich pielęgnic. No a z testów to by było na tyle. Dziękuję. Oj!
Dziękuję za uwagę. 2 lata temu kosztowało 294 zł 99 groszy. Teraz ile kosztuje, nie wiem. No i żeby zażartować, jak to było? Prezentowane produkty dostępne są w Trzmielu.